Poszło.
Witam, Jan Bodakowski, za mną, jak, ze mną Jakub Perkowski, za nami Pałac Kultury imienia Józefa Stalina.
Wissarionowicza.
Że, e, to były po drugiej wojnie światowej ocalały e, ruiny, które można było odbudować e, całej dzielnicy.
Żeby było śmieszniej, tak naprawdę tutaj tych ruin wcale nie było tak dużo. Tutaj było całkiem sporo całkiem dobrze zachowanych budynków w porównaniu z innymi miejscami w Warszawie.
Ale Rosjanie postanowili, że mamy to wszystko e, wyburzyć i postawić ten koszmarny zigurat.
Ponieważ jest to centralne miejsce Warszawy i trzeba było w centralnym miejscu Warszawy wymierzy, wymie, wy, wy, cały kwartał tegoż naszego kochanego miasta wyburzyć z ocalałymi budynkami po Powstaniu Warszawskim, żeby móc postawić
I było postawić symbol sowieckiej okupacji. Tak jak, e, tak jak e, carat postawił e, sobór tutaj w Warszawie, po, po, w, po odzyskaniu niepodległości został on wysudzony jako symbol e, rosyjskiej okupacji.
tak zwany but Stalina. Tak jest.
Niestety taki los nie spotkał Pałac Kultury. Miejmy nadzieję, że kiedyś sam się rozpadnie a, i ten kawałek miasta zostanie ocalony.
Ja bym, Janku, na to nie liczył, że kiedyś się rozpadnie, bo to jest bardzo porządna konstrukcja.
A to podobno nie, podobno fundamenty się już są kiepskie i się to sypie, więc ja jestem bardziej pełen optymizmu. Może się okazać, że koszty naprawy tego będą większe niż wyburzenia i odzyskania terenu da.
Jesteś optymistą, ja jestem pod tym względem pesymistą i przypuszczam, że to jednak dłuższy czas jeszcze będzie stało, ale czy Polska może być?
Czy Polska może być sojusznikiem Rosji? Czy Rosja jest zainteresowana z tym, żeby mieć dobre relacje z naszym krajem?
Nie jest.
No nie jest, no nie jest i to najlepiej, szanowni państwo, widać po tym, jaką prowadzi politykę informacyjną w stosunku do Polaków Rosja. Jest takie przedsiębiorstwo medialne rosyjskie, które jest właścicielem takiego portalu polskojęzycznego, rosyjskiego portalu dla Polaków Sputnik. I ten portal najlepiej pokazuje, jaką, jakie, jaką politykę prowadzi Rosja wobec naszego kraju. W tym portalu non-stop są wspierane środowiska lewicowe, tęczowa rewolucja, aborcja, feministki, krytykowany jest polski patriotyzm, kult żołnierzy wyklętych.
Ale dlaczego nie ma nie być krytykowany kult żołnierzy wyklętych przez prorosyjski portal? Rosyjski, przedstawiający prorosyjską postawę.
Ale ja bym... A, Mówię o tym wszystkim dlatego, że w naszych środowiskach konserwatywnych jest bardzo wielu ludzi, którzy uparcie twierdzą, że Rosja jest obrońcą wartości w stosunku
Rosja jest obrońcą wartości u siebie.
u siebie, ale to jest właśnie podkreślenie tego, że Rosja, która u siebie nie chce podpisywać konwencji stambulskiej, za, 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 za pośrednictwem Sputnika wspiera podpisywanie tej, istnienie tej konwencji w Polsce.
A nasz to zaciąg. Ale
I to pokazuje, że Rosja jest, Rosja nie ma, ma, nie jest przedstawicielem uniwersalizmu etycznego, nie uważa, żeby normy etyczne mogły być stosow- mają być stosowane do swoich i do obcych, tylko stosuje je do swoich, tylko jest przedstawicielem etyki etnicznej, tak jak, jak Żydzi, i stosuje etykę w stosunku do swoich, a innych demoralizuje, tak jak Polacy.
nie, uniwersalizm, uniwersalizm, uniwersalizm etyczny Rosji polega na tym, że demoralizować trzeba wszystkich na zewnątrz, a u siebie trzeba demoralizować tylko do tego stopnia, który jest potrzebny do łatwiejszego zarządzania tą masą ludzką, która tam istnieje, więc wódki trzeba lać, ale nie za dużo, tylko tyle, ile potrzeba do tego, żeby ten rosyjski człowiek nie zszedł. Pomysły ograniczenia ilości alkoholu, które były za Jelcyna, jak się okazało, nie były nieskuteczne i trzeba było z nich zrezygnować. Słuchajcie, drodzy Państwo, pytanie, czy Polska może być sojusznikiem Rosji, czy Rosja może być sojusznikiem Polski, czy możemy współpracować, czy Polska może współpracować? Oczywiście, że istnieje taka sytuacja, w której może, ale to równie dobrze możemy zadać pytanie, czy Polska może być głównym partnerem handlowym Chin. Może. Polska może być głównym partnerem Chin, tylko do tego, żeby tak się stało, musi być spełnionych kilka bardzo istotnych elementów. Na przykład, gdybyśmy graniczyli z Chinami, dużo łatwiej by nam było być głównym partnerem Chin. A gdyby taka wspólna granica była na Uralu, polsko-chińska, to myślę, że i kontakty z Rosją i Rosjanami byłaby lepsza. Więc Polska będzie miała przyjazne stosunki z Rosją i Rosjanami wtedy, kiedy będzie największym partnerem handlowym Chin.
Znaczy nie, pa, pa, Kuba tutaj żartuje, ironizuje, natomiast fa, fakt,
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dowcip o złotej rybce. Czego ty byś, rybaku, chciał? A ja chciałbym, żeby wszystkie dzieci w Chinach wzięły po takiej witce i przeszły z Chin aż do naszej granicy.
I wróciły. A drugie życzenie, jakie byś chciał, a żeby wszystkie dzieci z Chin wzięły po takiej witce, przeszły z Chin do naszej granicy i wróciły. A jakie trzecie? A takie samo. I Złota Rybka już zrobiła te trzy razy. To ja po co ty trzy życzenia wykorzystałeś na to, żeby te wszystkie chińskie dzieci przeszły przez teren Związku Radzieckiego do naszej granic Polski i wróciły? Po co ci to? Jak one już trzy razy przelazły przez całą Rosję, tam kamień na kamieniu, tam trochę inne słowo było, ale tam nic nie zostało. I no to są dobre polsko-rosyjskie stosunki.
E, niestety problemem w relacjach polsko-rosyjskich jest to, że my byśmy chcieli mieć bardzo dobre relacje z Rosjanami, natomiast Rosja nie chce.
Jak w tysiąc sześćset dwunastym.
Nie, no nie przesadzajmy, to była prywatna inicjatywa, nie, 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 nie róbmy tutaj z prywatnej inicjatywy, e, przerzucajmy odpowiedzialność na Polskę. E, niewątpliwie bardzo fajnie by było, gdyby e, Rosjanie chcieli być, e, traktować nas po partnersku i współpracować z nami, tylko właśnie problem polega na tym drobnym, małym elemencie, że Rosjanie tego nie chcą. E, Moskwa, Moskwa jest imperialistycznym krajem i chce Pol.
Problem polega na małym, drobnym elemencie, gdzie Rosja, gdzie Rosja nie traktuje żadnego kraju w sposób partnerski. I ja tutaj być może stawiam tezę daleko idącą, bo Rosja nawet Niemców nie, sta-, nie stawia w sposób partnerski, bo z mojego punktu widzenia Rosja na tyle partnersko odnosi się do Niemiec, ile na tym, ile na tym może po prostu bezpośrednio zarobić. Gdyby się okazało, że jest ktoś inny, kto da Rosjanom więcej zarobić niż Niemcy, to natychmiast partnerstwo strategiczne Rosja-Niemcy znikłoby.
No, zobaczymy. E, tyle o Rosji. E, życzymy sobie, żeby Rosja e, traktowała nas na po partnersku, natomiast e, e, śmiemy wątpić, że tak się stanie.
No i co możemy jeszcze powiedzieć Rosjanom? Chyba nie możemy, możemy im jeszcze życzyć, nie wiem, trzydziestu najbliższych lat rządów Władimira Władimirowicza Putina.
To, to, nie jest, to nie jest złe życzenie, bo e, tutaj my mamy złe podejście do Putina, ale zawsze może być gorzej. Natomiast jak mamy powiedzieć coś dobrego o Rosjanach, mają świetne kino. Polecam, polecam wszystkim rosyjskie filmy, są naprawdę bardzo dobre. Świetna literatura science fiction, Kiri Bułoczow.
Pamiętacie, pamiętacie tą scenę, jak wózek zjeżdża po schodach? Pancernik Potiomkin.
E, nie, nie musimy, nie musimy oglądać Potiomkina, wystarczy zobaczyć genialny film Lewiatan. E, to jest, to jest naprawdę takiego, tak dobrego kina żadni Amerykanie nie zrobią. I tym kończę. Bardzo dziękuję.
Tak jest, bardzo dziękujemy. I jeszcze porozmawiamy sobie o stosunkach
Rosyjski.
polsko-rosyjskich, ale to na razie tyle.